Na ogromnej zielonej łące w szmaragdowym gęszczu soczystych traw mieszkała sobie wielka gromada ślimaków. Każdy ślimak miał swój własny przytulny domek z błyszczącą skorupką i małym, całkiem maciupkim ogródkiem, w którym uprawiał kolorowe kwiaty i pachnące zioła. Tylko ogródki dwóch ślimaków, Atanazego i Gerwazego, wyglądały zupełnie inaczej. Ślimak Atanazy mieszkał w pobliżu płynącej przez zieloną łąkę błękitnej rzeczki, tuż obok mrugającej wesoło żółtymi oczkami kępy niezapominajek. W jego małym ogródku nie było ani kolorowych kwiatów, ani pachnących ziół. Za to wszędzie jeden przy drugim stały rozmaite przyrządy do ćwiczeń. Było ich tak dużo, że wszystkie ślimaki dziwiły się, jak Atanazy może spamiętać, który z nich do czego służy. Rankiem, ledwo słońce wychylało zza lasu rozespaną buzię, rześki i, i wypoczęty Atanazy rozpoczynał codzienną porcję gimnastyki. Od czasu do czasu przerywał ćwiczenia i śpiewał na całe gardło.
Ja mięśnie mam atlety, ogromne, że o rety. Tu palnę, huknę, stuknę, tam trzasnę, walnę, huknę. Gdy ktoś mi wchodzi w drogę, to mu podstawiam nogę, więc niech mi nikt nie fika, bo ja mam siły byka.
Na drugim końcu łąki, pod dorodnym łupinem mieszkał ślimak Gerwazy. Również w jego maciupkim ogródku nie rosły ani kolorowe kwiaty, ani pachnące zioła. Za to wszędzie piętrzyły się wysokie stosy obłożonych w czerwony papier książek. Było ich tam takie mrowie, że wszystkie ślimaki dziwiły się, jak Gerwazy może spamiętać, co się w której z nich znajduje. W południe, gdy złote słońce stało wysoko na niebie, Gerwazy wkładał na nos okrągłe okulary i zabierał się do czytania. Od czasu do czasu przerwał, przerywał lekturę i deklamował donośnym głosem.
Rozumów mogę przysiąc, zjadłem co najmniej tysiąc. Mam łeb nie do parady i nie ma na to rady. Gdy tylko głową ruszę, najtwardszy problem skruszę. Więc stworzeń cały tłum podziwia mój rozum.
Pewnego dnia, zielonej, pewnego dnia na zielonej łące zdarzyło się coś zupełnie, ale to zupełnie niezwykłego. Otóż ni stąd, ni zowąd pojawił się tam wielki, przeogromny słoń. Wystraszone ślimaki natychmiast wszękły alarm.
Co to będzie, co to będzie? Ten słoń łazi sobie wszędzie.
Kto przepędzi słonia z łąki, zanim zdepcze nasze domki?
Chyba, tyl, chyba tylko Atanazy, Atanazy i Gerwazy.
Zamiast gadać, zamiast ględzić, trzeba po nich biegiem pędzić.
I wszystkie ślimaki pognały po Atanazego i Gerwazego. Pierwszy przed słoniem zjawił się Atanazy, który miał znacznie bliżej ze swojego domku w pobliżu błękitnej rzeczki. Wysunął ze skorupki rogi i nie namyślając się wiele, ruszył do, na słonia. Walnął go mocno rogami i pchnął z całej siły, ale słoń ani drgnął. Pat, patrzył tylko zdumiony na ślimaka, wąziutkiego jak szparki, oczkami, aż wreszcie rzekł.
Uważaj, mu, mój mały, bo zrobisz sobie krzywdę.
I ślimaki zrozumiały, że Atanazy nie da sobie rady z wielkim słoniem, ale do akcji już wkraczał Gerwazy. Włożył na nos okrągłe okulary, odchrząknął trzy razy i zaczął swoje przemówienie.
Chciałbym uzyskać od pana informację, na jakiej podstawie uzurpuje pan sobie prawo do korzystania z zielonej łąki, do której prawo własności należy do wielkiej gromady ślimaków, a która...
Gerwazy mówił i mówił, a słoń słuchał i słuchał, aż w końcu rzekł.
Nic a nic z tego nie rozumiem. O co ci właściwie chodzi?
Wtem nieoczekiwanie odezwał się mały ślimaczek Kacperek.
Słoniu, prosimy cię, odejdź stąd. Jesteś taki wielki, a my, ślimaki, jesteśmy takie malutkie. Boimy się, że nas zniszczysz nasze domki.
Słoń zmarszczył czoło, chwilę pomyślał, po czym odrzekł.
Trzeba było ale tak od, od razu mówić. Przepraszam, że najedliście się przeze mnie strachu. Już sobie idę, już.
I przeogromny słoń, stąpając najostrożniej jak tylko potrafił, opuścił zieloną łąkę, a wszystkie ślimaki odetchnęły z ulgą. Wizyta słonia wiele nauczyła małych mieszkańców Zielonej Łąki. Atanazy i Gerwazy. Atanazy i Gerwazy napisał, napisali nawet o tym piosenkę, którą do dziś w ciepłe wieczory śpiew, śpiewa wielki chór ślimaków.
Atanazy i Gerwazy piszą do was te wyrazy. Każdy człowiek, każde zwierzę niech z Kacperka przykład bierze. Zanim szarpać i tarmosić, spróbuj kogoś wprost poprosić.
Zamiast się wymądrzać strasznie, mów, od, mów otwarcie i wyraźnie. Tralala, hopsasa, to jest pomysł pierwsza klasa. Hopsasa, tralala, to jest pomysł jak ta lala.